Tak, przy okazji.
A wtedy szacun.
To wtedy jest w porządku człowiek.
No.
<laughs>
No.
Wszystko z nim jest wtedy okej.
W świniarni to ja byłem w wojsku, ale też się nie nadawałem, bo <laughs> za dużo się...
Za dużo świń. <laughs> To dla mnie świńskie towarzystwo, to mi nie pasuje.
<laughs> Ty, ale zobacz, jakie kurestwo było. Ty, w świniarni ciągle były tylko małe świnki, takie piętnastokilowe. A wiecie dlaczego? Dlatego, że kurwa trepy kupowały takie świnie i wymieniali na duże.
No.
Sztuka się miała zgadzać.
A jak w Krolu było? Sztuka jest sztuka, dał mu podarte prześcieradło, już masz dwa.
Ta, ta, już ma dwa.
Już masz dwa, tak.
I teraz jest taka sytuacja, że oni przy, przynosili te małe, zabierali te duże, mieli na tym przebitkę jak cholera. Wszystko się zgadzało, ale nie przewidzieli, że pan Paweł nie będzie mu się chciało robić, bo wszystkie te pomyje, które przychodziły z, z kuchni, to musiały przechodzić przez sito.
Żarcia.
A żeby to wylewać do sita, to trzeba było yy, dźwigać.
Mhm. To dźwigać. <laughs>
To lepiej od razu do koryta i to szło z pus...
Świnie wypiją i zjedzą, od razu się napiją i najedzą.
<laughs> Jakieś tam kurwa wieczka od puszek, jakieś widelce, ja pierdolę.
Nie?
I te świnie zaczęły tam zdychać. No, okazało się, że później, że, że się dowiedzieli, że, że, że <laughs> ża- żarły puszki i stamtąd mnie wygonili.
Że to jest trefny towar. <laughs>
Ale posłuchajcie, gdzie wylądowałem? W kompanii honorowej garnizonu szczecińskiego, ale tylko dlatego, że miałem wzrost. I wylądowałem w kompanii honorowej garnizonu i tam z karabinem bez e, amunicji, nawet ślepej. <laughs> Tam ktoś mi mówił, że nawet nie ma zamka.
Elegancko.
I tam,
Nic sobie nie zrobisz, spokojnie.
znaczy tego, co zbija spłon.
<laughs> Wiem, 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 tak.
Ale miałem jedną najfajniejszą rzecz właśnie w tej kompanii honorowej, że nigdy nie zepsułem salwy honorowej, bo nie miałem amunicji. Mogłem sobie, ale czasami, wiesz jak Karol, właśnie, wiesz jak czasami było, Karol?
Mogłem sobie pstryknąć, kiedy chciałem. <laughs>
A było to tak, że wszyscy wystrzelili, a na końcu ktoś pstryk, wiesz, no bo słychać jak uderza w spłonkę.
Prosto, bo nie spojrzałem.
Tak, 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 no i, i tego.
A w Kolnie jesteśmy, tak, tak.
<laughs> I pamiętam taką, taką rzecz, jak na przykład była sytuacja, że chowaliśmy, bo często żeśmy na pogrzeby przeważnie jeździli i
A to jako kompania to wojskowych, tak?
tak, tam było dwanaście osób kompania, taka niby kompania honorowa garnizonu.
Żeby, żeby pochować z honorami kogoś, tak?
Tak, no to jechały trzy pary, albo jak był ktoś ważniejszy, to jechał pluton, nie?
Aha.
Tam trzydzieści parę osób, no i tak.
No tak, tak, tak.
I
O, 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 wylęgarnia smokozordów, ale wszystko plastiki okrągłe.
nie, to lipa.
Tak.
A se ktoś komis zrobił przy drodze.
Tak.
No i posłuchajcie.
Szacun.
I szacun, <laughs> kurwa.
Szacun. <laughs>
Nie, szacun, nie.
Nie szacun.
To nie szacun.
I posłuchajcie, posłuchajcie. I teraz sytuacja jest taka, że pani chowa męża, a już spod woalki rozgląda się po kompanii honorowej, który by tu żołnierz go zastąpił i to, go, i to godnie, tak jest.
Pocieszył, tak?
I nagle jest taka sytuacja, bo jak wiecie, e, zawodowi wojskowi nie chowali się z krzyżem. Ale
Kurczę, zapiekanki w ciuchci widziałeś? Przepraszam cię, bo ty takie ciekawostki lubisz, bo a tu wiatr, wiatra, a tutaj kupiłeś właśnie, no, to nie dziwię się, bo za, zapraszają.
no, no masz, w Kolnie to jest ta, w Kolnie to... O, tutaj bociany kupowałem. Tak, tutaj w Kolnie, tak jest. No, ładne mają teraz skrzydła. No i on wbija ten krzyż, bo to był y, pochówek bez krzyża, ale nagle na cmentarzu Karol Grabarz wyjmuje krzyż i wbija w ten grób świeżo nasypany. A z kompanii honorowej jeden z tych chłopaków. O Jezu, Jezu!
<laughs> Aż go zabolało, tak?
Tak, to tak fajnie to, to wyglądało. <laughs> Wbija tu, o Jezu, Jezu! No, trup nam wypadł, synu, z, z trumny.
Aj, z szafy, <laughs> z szafy.
E, bo ta, bo asysta honorowa polega na tym, że jest kompania honorowa i jest asysta kompanii. A więc ludzie, którzy noszą trumny albo wieńce i tak dalej. To jest asysta kompanii, nie? I tam były cztery osoby, czterech żołnierzy. Między innymi tych czterech i to na nios, nie, nieśli go w rękach, tak, na rękach, za uszy.
Aha, aha. To przy pasie, tak?
Za uszy. Ta, urwało się jedno chyba ucho i nagle ten, ta trumna zjechała po schodkach
Aj.
i uderzyła w, w ziemię tam na dole i przewróciła się do góry nogami.
Zablokowała się. Aj.
Normalnie ten wieko odpadło, a on tak jak, a, on tak jak na kolana upadł.
Wiem. Do góry dnem, do góry dnem. O kurczę.
Też były jaja, no nie wiadomo co robić. Wszyscy hi, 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 hi w tej kompanii, to każdy się śmieje.
No tak.
Trup wypadł. <laughs> Tak jest. No.
Chyba wszyscy, ale pierdolę.
A byłem też strażakiem w wojsku, ale <laughs> też niedługo. No i kim ja nie byłem w wojsku. Byłem celowniczym R G P Panc.
Człowiek wielu talentów.
Człowiek wielu talentów, tak jest.
Wielu talentów.